Stefanki. Stefanki to statuetki, które przyznawane są uczniom podczas Festiwalu Ekspresji Dzieci i Młodzieży. Dziecko, które poprzez piosenkę, ruch, taniec czy pracę plastyczną wykaże się szczególnymi zdolnościami, otrzymuje Stefanka. Statuetka swoją nazwą nawiązuje do imienia patrona naszej szkoły, Stefana Roweckiego Grota. Stefan Rowecki Grot. Dzieciństwo i młodość. Stefan Rowecki przyszedł na świat 25 grudnia 1885 roku w Piotrkowie Trybunalskim. Tradycje niepodległościowe w rodzinie Stefana Roweckiego były zawsze żywe. Jego pradziadek, Paweł Chrzanowski, walczył u boku Napoleona w Legii Nadwiślańskiej, a dziadek, Damian Chrzanowski, w powstaniu styczniowym, za co był skazany na więzienie i konfiskatę majątku. Mały Stefan niejednokrotnie mógł słuchać o walce o niepodległość Polski, ponieważ jego matka pielęgnowała pamięć o bohaterskich przodkach. Z tego pewnie powodu do najbardziej ulubionych jego zabaw należały wojny z udziałem drewnianych żołnierzyków. Nieco później ze starszymi kolegami bawił się w wojsko, prowadząc musztrę i dowodząc w bitwach. W szkole, do której zaczął chodzić w 1906 roku, było to prywatne gimnazjum założone przez inżyniera Narcyza Jakobsona, dobrze sobie radził z przedmiotami ścisłymi. Nie ze wszystkich przedmiotów był jednak prymusem, miewał też problemy z zachowaniem. W czasie wolnym często spotykał się ze swoimi kolegami i w ramach samokształcenia zajmowali się historią, geografią i literaturą Polski. Był to jeszcze czas zaborów. Czasy gimnazjalne to dla Stefana Roweckiego również okres pierwszych kroków narodowo-wyzwoleńczych. Na przełomie roku 1907-1908 wykonał on śmiały zamach na patrol kozaków, rzucając petardę pod nogi koni. Jako starszy chłopiec na przełomie 1911 i 12 roku wstąpił do polskich drużyn strzeleckich, gdzie przyjął pierwszy z wielu w swoim życiu pseudonim Radecki. Więcej informacji na temat Stefana Roweckiego Grota na stronie www.spwrzescie.kylos.pl/index.php/patron. Stefan Rowecki Grot jest patronem Szkoły Podstawowej we Wrześciu. Dyrektor szkoły Zbigniew Kamiński opisał historię szkoły, jej uczniów i pracowników w książce pod tytułem Połączyła ich szkoła we Wrześciu. W bieżącym roku szkolnym nagrody otrzymali.